Witam w kolejnym odcinku od zera pucharków. Dawno tej serii nie robiłem, ale no nie wiedziałem, co wam nagrać, ani nic nie wiedziałem. Nie wiem. Ja tutaj bardzo długo nie chodziłem na te konto. W Star Dropach od razu mówię, mam pecha. Nie kupuję tej oferty, bo ja w ogóle żadnych pieniędzy nie mam. To tak powiem, dużo jest tych prezentów. Mam kieła, ale ja wam tego tam nie nagrałem. Nie mam klubu jakby co, więc mogę do jakiegoś klubu tam dołączyć. Waszego klubu mi chodzi oczywiście. Najpierw to sobie weźmiemy, bo to tak... Zapomniałem, że mnie tutaj troszeczkę laguje. Tak może takie słabsze rzeczy bym chyba najpierw odebrał. 1000 punktów ulepszenia. 2000 blingów. Ej, blingów już żadnych nie miałem. Czy miałem? Ja no miałem 100. 5 randomowych. W ogóle nie mam szczęścia do tych star dropów. Tak jak mówiłem, nie mam w ogóle szczęścia. Kredyty to już wiem o tym, że będzie postać. Ale nie chcę tego otwierać. Jeszcze nie chcę tego tam odebrać. Po prostu nie wiem. Nawet prezenty mi nic nie oddają. Dobra, niech będzie te 500 kredytów teraz odbiorę. No bo zbieram na Lumi. Teraz zbieram na M. Dobra, zawiesiło mi się coś. No, zawiesiło mi się tak na chwilę, ale już jesteśmy. Mityczny Star Drop. Gadżet do Edgara.
Hiperdoładowanie teraz jakieś randomowe. Do Nity. No to ciekawe. No i oczywiście legendarny Star Drop, który zostawiłem sobie na końcu. I niech kot mój sobie otworzy. Skin do El Primo.
El Primo!
No może być. Może być, bo ja nawet do niego nie miałem skina. Mam już dwa mityki. Hiperdoładowanie do Nity. Gadżet do Edgara. I skina do El Primo mam. Zobaczmy na misję. No coś trochę dużo tych misji mam do robienia. Ale dobra, no będę częściej spróbuję tutaj robić filmiki, odcinki. I no, nie wiem. No, będziemy chyba już grać. Ulepszę sobie teraz Barleya trochę. Trochę Lumi. No? Nie no, mam już Edgara na jednym. Tutaj nie wiem, jaki gadżet mam brać. Czy Lon, czy Mroźne i Ponuro, czy niech stanie się światłość. Nie wiem, który gadżet wziąć. I to jest trochę dla mnie źle, bo nie wiem właśnie, jaki gadżet mam wziąć. Monety się dostają, więc se teraz zagram sobie jakieś tam rundki. Jestem teraz koło kota. Przed chwilą Lumek zasnął. A Lumi to jest imię mojego kota. Tak jakby coś. No tak jak się nazywa w Brawl Stars. Więc no, nie wiem, co mam gadać.
Edgar mi zabrał wszystkie kille. Myślałem, że nie trafi. I mam przynajmniej jednego killa. No to dobrze. 14 misji mam. 13 na Barleyu i jedno na hokej. No to coś dużo mam misji. Ciekawe, jaki mam gadżet. Czy lepszy, czy gorszy. Wydaje mi się, że gramy na boty, ale nie jestem pewny. Ale tak, jednak gramy na boty. A jednak chyba nie. No chyba to nie są boty. Albo się mylę po prostu. Nie wiem, ale mi się wydaje, że to nie są boty. Najgorszy ult kiedykolwiek widziałem. Złapałem. I nie trafiłem! No to akurat żadna nowość. Myślałem, że przynajmniej jakkolwiek się odbije o to. To się nie odbiło. Przynajmniej jakieś kille teraz robię. Ale nam bardzo źle idzie. Mi idzie źle. Pomyliło mi się. Jestem szybszy. Super. No trafiłem jakoś. Tak, gramy na boty.
Na moim głównym koncie raz mi się stało, że miałem 3 ulty Dynamike'iem. I to było dziwne dla mnie, bo to było dopiero pierwszy raz takie coś miałem. Dobra. A to jeszcze na obrażenia wygraj. A to jednak nie wszystkie na Barleyu mam. A ja myślałam, że wszystkie mam na Barleya i jedno na Hoku. Co sądzicie o tych hiperdoładowań, o tych postaci i o nowej rzadkości? Bo moim zdaniem nie, to tak trochę ten mityk dziwacznie wygląda. No i po prostu te ultra legendary, no to tak średnio myślę, że są takie średnie. Bo dosłownie tło mają jak chromatyk kiedyś. No jest tylko, że trochę inaczej to wygląda. Inna nazwa. No więc no tak naprawdę to tak trochę źle. A ta postać, ta ultra legendary, to ona ma od razu w rundzie parę, nie, nie parę, dwa tryby od razu. Na daleko i na blisko. Dla początkujących graczy to oczywiście, że będzie taniej, ale nie wiem, ile będzie kosztowała. Jak dla nas to kosztuje 5500. To nie wiem, ile to kosztuje dla początkujących, ale na pewno taniej. I zablokowałem się w jednym bloku.
Super, że tylko w tym momencie to ja gram tylko. Ale myślę, że to była zasadzka dobra. Szczerze, ten Surge jest lepszy ode mnie. Nie wiem, czy ja wam kiedyś mówiłem, ale umiem grać Poco. No, nauczyłem się grać Poco i jestem z tego nawet zadowolony. I chyba źle teraz to wygląda, bo jest 2-1. Chociaż wygrywamy to jeszcze. I wygraliśmy. No chyba dużo nagród będę miał. No, dużo nagród będę miał. Jak jeszcze wygram 11 razy muszę jeszcze wygrać, to będę miał bardzo dużo tych star dropów do otwierania. I spodziewałem się, że jakaś postać mi tam jeszcze trafi się. Oprócz Lumi. Nawet nie chcę skomentować, co to był za ult, ale chyba dobry. Przynajmniej odepchał. Dziwne, że Mortis ciągle nie idzie na mnie. Cofam słowa. To chyba będzie 1-0. Jednak nie. Czemu ona mi nie podała? Mogła mi podać. Fajne to podanie było. Dobra. Może wam Robloxa nagram. Fortnite'a.
Bo trochę jestem zacofany. I to tak szczerze jestem bardzo zacofany. Bo tam już jest naprawdę dużo nowości. Dobra, nie podaję się, bo to już... O. Nie wiem. Zmarnowałam ulta. Ale mamy gola. Na pusto nie trafiłem. No trochę duży wstyd zrobiłem. Bo nie trafiłem w bramkę na pustą. Na zdrowie. Ej, dobra, podaj mi gry. No cześć, Tomek. Śpi sobie. No bo on się teraz śpi, więc mówię dobranoc dla Alonka. Dobranoc. Nie będzie trickshot. Barley za mocno do tyłu się cofnął. Gdyby mi tylko podałby, mi tylko, to byśmy to strzelili. Ale nie podał. A ja oczywiście nie trafiam na pustą bramkę. <sighs> Jak tam u was w szkole?
Bo ja dzisiaj miałem iść na spektakl na Akademię Pana Kleksa. Nie poszłem do szkoły. No i na to też. Na ten spektakl nie poszłem, bo poszłem do dentysty, bo mam aparat. I było tak trochę... Dużo musieliśmy zapłacić. Nie spodziewałem się, że tak szybko nam strzelą gola. I nie spodziewałem się, że jeszcze bot będzie miał piłkę. Patrzcie na tego pięknego bota. Gdyby mi podał, a podał mi później. Podał mi. Dobra, wyrównaliśmy. 1-1. Ciekawe, czy by to wlazłoby. Ej, byłby gol? Świetnie, nie trafiłem. Ale patrzcie teraz. Pół. Znowu nie trafiłem w bramkę nawet. Czemu ich Colt tak bardzo troluje? Dla El Primo dał tarczę, a dla mnie to nie. Ale był bliżej, no to razem już. No trochę tak to źle wygląda. Ej, to tak naprawdę bardzo źle. Ale to strzelę, strzelę to. Nie trafiłem.
Dziękuję. Dziękuję, mamy remis. No u nich w drużynie najpotężniejszy był No to moja pasta się już skończyła. 2, 3, 4 star dropy i nic mi nie wypadło. 400, mam już 500. Odblokowałem spraye. 11 nagród mam.
Only here for the trophies.
A, polecę po kolei, bo tak czy siak na tym koncie mi nic nie będzie dropiło. 4 kredyty mi brakują. Pięknie. Super. Wspaniale. Tylko 4 kredyty mi brakowało. Ale muszę dać stówkę. Mityczną postać. Ja se tutaj wezmę... Mortisa. Tara.
Follow me?
Dobra. Bo ten film już trwa długo, bo prawie 24 minuty. A za niedługo będę miał ultra mega boxa. Będziemy mieć wszyscy. Ale potrzebuję najpierw 1000 pucharów, żeby mieć to. Jednak 1500 potrzebuję lub 1000, żeby mieć tę skrzynkę. No to później już ten. Po filmie sobie te 1000 pucharów zrobię, bo to już trwa za długo. Więc trzymajcie się i nie wiem, kiedy będzie następny odcinek, ale do widzenia i papa.